No, od niego.
Cześć.
Pojeździmy sobie wózkami troszeczkę.
No. Au.
Pieniądze!
Tata leci! Moja!
Wiem.
Teraz już nie!
O.
Dzięki, frajerze, nie?
Tak. Nie, po, po filmiku mi oddaj.
Chciałoby się. Ty pancerzu, ty. O, dzięki. <laughs> Ale zarobiłem nieźle.
Gramy tak?
Jak?
To jest moja renta.
Kółko tego.
Bo czekaj, może...
To jest linia?
Nie, odtąd? Bo tylko do końca.
Nie, kółko takie.
Tylko, dobra. Czekaj, to chodź.
Ja stoję tego. Kół, kółka linia. A w tamtą stronę.
Nie, trzymaj teraz na razie, trzymaj na razie. Nie, trzymaj.
Nie no, no spoko, chłopie.
Po, fi po filmiku mi oddaj.
Schowaj do kieszeni.
Nie, bo mi wypadnie.
Dobra, tam, tam.
No weź.
To zaraz.
O, to schowaj.
Pójdę w cień, bo mi grzeje w łeb.
Spoko.
No chodź na tego.
Ale próbuj starać się kamerę stabilnie trzymać.
No.
No, czekaj, bo nie mam gdzie.
To będzie trudne, nie mam żadnej podstawki.
Weź to podtrzymaj.
No właśnie, podtrzymaj to trochę.
Ale nie oddam.
No dobra, dawaj. Daj.
Ja, ja jadę tyłem.
No i ten filmik polega na oddawaniu kasy, nie?
No.
<laughs>
Widzicie? Jesteśmy uczciwi.
Dawaj, dobra. Dawaj, a na koniec.
Co?
Ja tylko jadę tyłem.
Dobra, trzy.
Ale wózki oddacie.
No, trzy, dwa.
Trzy, cztery.
O, pieniądze! Znowu. Ta.
Masz kasę?
Nie. Zawsze auto przejechało. Ej, zaraz walniesz jakieś auto. A! Idioto. Pod słońce nic nie widać. No, to było dobre. Całe okrążenie, kto będzie pierwszy, no, dawać.
Adi wygrał.
Mnie już strasznie nudzi, chłopaki. Od tego zachowujecie się jak jakieś gimbusy, którymi jesteście oczywiście, nie?
Ała!
Żyjesz?
Tak.
Mówię do Adiego, ty!
A i tak żyje.
Tylko parę razy sobie przyjechałem po parę.
Czekajcie, co tu jest napisane?
No.
Odstawiając wózek Tesco, dbasz o bezpieczeństwo. Na przykład takich downów jak tutaj, co do tego wózka wsiadają i kurde...
O!
Dobra. Koniec. Tak jakby, no, koniec odcinka.